Cześć i czołem, witam was tutaj Rainox. Będziemy walczyć z to jest chyba widmowy mnich jakiś, Corrupted Monk. Jestem już po walce też z jakąś taką zjawą wodną. Kurde, no masakra z nią była. Naprawdę długo się namęczyłem. Przygotowałem parę itemów, które może tutaj pomogą, takie jak ziarno pęknięcia, boskie konfetti, popiół i jakieś tam inne wspomagacze. Także może zjemy cukierasa. Weźmiemy konfetti. No i jedziemy. Oj! To jest chyba czas, kiedy się leczę. Wow! Podleczymy się na zapas. Ho! Okej, to bolało. Nie wiem, dlaczego tak szybko mi postura zeszła. A, zostawiłem! Ja pitole. Ale grubo. Uff. Kurde, było ryzykownie. Popełniłem <laughs> kilka wielkich błędów, gigantycznych wręcz. Ale co jest fajne na tym bossie? O, coś dostałem, momencik. A, zwiększę siłę ataku. No i super sprawa. Ojej, jeszcze jakaś technika. Można nurkować pod wodą bez ograniczeń, bla bla bla. No i super. Ale do czego... O, dużo expa, naprawdę. Wow. Prawie półtora lewa. Ale do czego piję? No, technika z popiołem jest spoko.
Ziarno pęknięcia. Super sprawa, pozwala gdzieś tak na wyprowadzenie dwóch ataków. Boskie konfetti dobrze mieć. Wiadomo, że to przyspiesza troszkę sprawę, ale liczba tego surowca jest ograniczona. No i co? Petardy. No petardy raczej każdy ma. Także po prostu przypilnować sobie, żeby ta ilość symboli ducha była na odpowiednim poziomie. No i też spamujemy dwa ciosy, petardy, dwa ciosy i tak w koło Macieju. Można też zrobić to bez tego wszystkiego, ale po prostu jest to dużo bardziej mozolne. Można, nie wiem, polegać na samej posturze, czyli kontra Mikiri, czy tam też jakieś drobne ciosy, jeżeli boss wykonuje wyskok i znajdujemy się za jego plecami. Także na razie to na tyle. Lecimy dalej w podróż. Na razie.